Witam wszystkich w kolejnym odcinku NakNakTV. Dziś pokażę Wam zawartość pudełka od gry Dracula, edycja trzecia, niedawno wydana przez Galaktę. Zobaczymy, co kryje nam nowe wydanie tejże gry. No, udało nam się. I tak, co mamy? Zasady wprowadzające do gry. Kompletna księga zasad, czyli zasady są rozdzielone. Co ciekawe, kompletna księga zasad ma ilustracje z poprzedniej edycji. Co mamy tutaj? Tutaj mamy tak, zaraz zobaczymy. Dun, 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 dun. No tu mamy jakieś karty postaci oraz chyba tak, samego Drakuli. Tutaj mamy jakąś planszę? A to jest chyba mini plansza, jakaś taka ściągawka. Pewnie dla Drakuli. Fajnie. Czasem patrząc się tą normalną można by było łatwo zauważyć. No dobra, pełno różnych żetonów, kafelek i tym podobnych rzeczy. Fajnie klimatycznych wydanych. O, co my tu mamy? Czyżby tu była plansza? Na pewno to jest plansza, ale sobie ją otworzymy. Bo czemu nie? Oj, aż zahaczyłem statyw. Zobaczmy sobie, jak wygląda nowa plansza. Już widzimy, że jest jednostronna. O my god, strasznie duża jest ta plansza, przyznam szczerze. Nie wiem, czy uda mi się w całości ją pokazać, jak wielka jest. Ale się postaram. Ok. Tak wygląda plansza, naprawdę jest ogromna.
Ok, teraz spróbuję jakoś złożyć. Op. Ok. Co mamy tutaj? Mamy figurki. Może sobie też takie oto figurki różne. A i oczywiście, jakby mogło zabraknąć, masy kart, masy różnych kart. A jakby tego było jeszcze za mało, to mamy kolejną masę kart. Tydyn, tydyn. Masa kart, masa informacji, masa zabaw. Okej. Tyle. Tak wygląda wyprawka. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.